W Trześni odbyło się uroczyste poświęcenie i przekazanie średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla miejscowej jednostki. Wartość wozu to 800 tysięcy złotych. Dla ochotników to wymarzony prezent z okazji 145. urodzin jednostki. Nowoczesny samochód wzmacnia potencjał nie tylko gminy Gorzyce, ale całego powiatu tarnobrzeskiego. Uroczystość pierwotnie była zaplanowana na kwiecień, ale z powodu zagrożenia koronawirusem została przełożona. Druhowie strażacy wreszcie doczekali się swojego wielkiego momentu. Samochód został pozyskany i sprowadzony do jednostki jeszcze w 2019 roku, a przez ostatnich kilka miesięcy miał okazję sprawdzić się w akcji. Teraz został oficjalnie zaprezentowany, przekazany i poświęcony. Do tej pory jednostka korzystała z wysłużonego pojazdu, który ma ponad 30 lat.
Ten samochód jest w tej chwili o klasę bardziej nowoczesny, bardziej przyjazny środowisku, ale również jest o wiele mocniejszy, jeśli chodzi o teren. Jest to samochód terenowy z napędem 4x4, z dużą ilością wody, bo 3,5 tysiąca litrów, gdy poprzedni miał tylko 2,5 tysiąca litrów. No i wyposażony jest w sprzęt o wiele bardziej nowoczesny i o wiele bardziej skuteczny niż to, co było dotychczas.
Ten sprzęt jest specjalnie dostosowany do pracy w terenie bardzo ciężkim, czyli podmokłe łąki, torfowiska, lasy. Ten sprzęt to jest jedyny, który może w taki teren wjechać. Mają około 80-90 wyjazdów rocznie. To zależy od roku i oby tych wyjazdów było jak najmniej. Niech ten samochód więcej im służy na parady, na Dzień Strażaka, na ćwiczenia, a jak najmniej, żeby wyjeżdżał do zdarzeń, gdzie trzeba ratować ludzi, ich dobytek i gdzie też razem z tymi ludźmi przeżywają ludzkie tragedie.
Samochód kosztował 800 tysięcy złotych. 300 tysięcy złotych to wkład gminy Gorzyce, a 420 tysięcy złotych to dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Pozostałe 80 tysięcy pochodzi z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
O sile ochotniczych straży pożarnych stanowią dwa czynniki. Jeden z nich i ten najważniejszy to ludzie, a drugi to sprzęt. Jestem przekonany, że ten samochód wzmocni potencjał jednostki, że będzie on narzędziem w naszych rękach, narzędziem do skutecznego niesienia pomocy.
Jednostka należy do najlepszych jednostek na terenie powiatu tarnobrzeskiego. Jest w czołówce najwięcej wyjeżdżających. Jest również jednostką, która zawsze, podkreślam, zawsze wyjeżdża na każdy alarm. Nie było takiej sytuacji, żeby ta jednostka Tutaj do tych działań nie wyjechała. Chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do zakupu tego samochodu.
Straże są gwarantem naszego bezpieczeństwa. Czujemy się zdecydowanie bezpiecznie, jeżeli są dobrze wyszkoleni ludzie oddani służbie i jest dobry sprzęt. Gmina Gorzyce to gmina szczególnie doświadczona. 2001, 2010 i dramaty ludzi. I znowuż okazało się, że ci, na których można liczyć, to strażacy.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Trześni ma bardzo bogate tradycje, bo w ciągu 145 lat służyło tu ponad pół tysiąca druhów. Są aktywni nie tylko na miejscu. W ostatnich tygodniach pomagali chociażby w gaszeniu ogromnego pożaru w miejscowości Obojna i zwalczaniu skutków powodzi na Podkarpaciu. Bez nowoczesnego sprzętu nie byłoby to możliwe.
W ciągu tygodnia czasu, tygodnia działań na teren powodzi łącznie brało udział ponad 23 tysiące strażaków ochotników. To jest ogromna ilość, ogromna ilość i naprawdę widać, że strażacy są chętni do pomocy, chcą pomagać i przede wszystkim mają sprzęt. Mają sprzęt, dzięki którym mogą szybko i bezpiecznie tej pomocy udzielić.
Otrzymujecie ten samochód w roku szczególnym, bowiem w tym roku obchodzicie piękny jubileusz 145 lat istnienia i działalności Ochotniczej Straży Pożarnej. Należycie do OSP, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, OSP, która bardzo często wyjeżdża do różnego rodzaju działań.
Mogę stwierdzić i oświadczyć gościom, wszystkim tym, którzy dołożyli się do tego samochodu, że zasłużyliście na ten samochód. A dlaczego o tym mówię? Bo mieszkam naprzeciwku i widzę wasze profesjonalne podejście do tego, co robicie. Jak dbacie o sprzęt, jak dbacie o samochód i jak szybko potraficie wyjechać do akcji. Nieraz nawet nie zdążę wstać, a już w nocy was nie ma. I za to wielkie gratulacje dla was.
W ramach uroczystości odznaczenia otrzymali również wyróżniający się członkowie jednostki, a władze OSP Trześń podziękowały tym, którzy przyczynili się do zakupu nowoczesnego samochodu. Pierwsze akcje udowodniły, że jest to sprzęt wysokiej klasy, idealnie wpisujący się w działalność jednostki.
Mieliśmy okazję z niego korzystać, byliśmy na różnych akcjach, pożary, wypadki drogowe. Samochód spisuje się bardzo dobrze, byliśmy również na pożarze lasu w Obojni i samochód spełniał swoje warunki doskonale. Dużo mamy wyjazdów i myślę, że czujemy się docenieni, bo to jednak jest koszt duży i dostaliśmy go Zaraz po Gorzycach, więc jesteśmy jednostką jakby no, plasującą się bardzo wysoko.
OSP to Trześń to nie tylko ratownicy, nie tylko ratują dobytek od pożaru, powodzi, czy ludzkie życie nawet przy wypadkach samochodowych, ale również to kultywowanie tradycji, uczestniczenie w wielu uroczystościach patriotycznych, a wielu druhów OSP Trześń brało udział czynny zarówno w I wojnie światowej, jak i w II wojnie światowej. No, to jest piękna karta historii i jak najbardziej zasłużony prezent i bardzo potrzebny nie tylko dla Trześni, ale żeby ten samochód wraz z załogą służył wszystkim mieszkańcom gminy, powiatu czy Podkarpacia.